No witam wszystkich. Dzisiaj będziemy się zajmować grą The Medium. Jak widać zresztą na załączonym obrazku oraz po tytule filmu, nie trudno się domyślić, oczywiście, że tak. Jest to film, chciałem powiedzieć, jest to gra od polskiego, krakowskiego studia Bloober Team. Jest to rzekomo polski, można powiedzieć horror, polski Silent Hill wydany w kooperacji z Konami. A także, no cóż, zapraszam Was do oglądania. Nie będziemy sobie robić typowej recenzji, tylko przelecimy to, jakby przeanalizujemy tą grę pod kątem tego, co się w niej w ogóle dzieje. Także po kolei, spokojnie zaczynamy i cóż, zapraszam do filmu. Tak więc startujemy świeżo po premierze, gra polska The Medium, znaczy polsko-japońska w zasadzie, traktująca o przygodach Marianny, która to ma od urodzenia zdolności paranormalne. No jest po prostu tytułową medium, czyli osobą, która potrafi się kontaktować z osobami zmarłymi, czy też z zaświatami. Cała, można powiedzieć tutaj, oś gry obraca się, cała mechanika w zasadzie i oś fabuły obraca się wokół możliwości, no właśnie, przechodzenia światów rzeczywistych i światów duchowych. Cały myk tutaj polega na tym, że będziemy zarówno w tym jednym, jak i w tym drugim świecie się poruszać, po to, aby ułatwiać sobie rozwiązywać w ogóle fabułę, całą zagadkowość i historię tej gry, właśnie poprzez motanie się pomiędzy dwoma światami, co w koncepcji jest całkiem spoko. W praktyce wyszło, ja bym to ocenił na średnio. Dlaczego średnio? Ponieważ ja nie oglądałem trailerów do tej gry, ani tylko sam opis, że polskie studio Bloober Team, które znane jest chociażby z gry, no nie wiem, z Observera, który mi się bardzo podobał, czy z paru innych jeszcze fajnych tytułów, czy Layers of Fear na przykład też bardzo fajne, wszystko takie w konwencji horroru, powiedzmy thrilleru utrzymane. Mówię, no to The Medium też oczywiście tak będzie, mam nadzieję, że nie spieprzą tutaj pewnych rzeczy, bo to jest próba zrobienia trochę takiego, jak już wspomniałem, polskiego Silent Hilla, gdzie oni w kooperacji tu podpisano mieli umowę z Konami, więc no sami rozumiecie, o co chodzi.
Hey, old timer. Now, what's a fine machine like you doing in a place like this?
Ale dobra.
Doubling as a spare bedroom, apparently.
Dlaczego wydaje mi się, że to przechodzenie między tymi światami ono koncepcyjnie dobrze jest wymyślone, dobrze jest to wszystko zaaranżowane, tylko wykonanie jest jakieś takie, ja bym to ocenił nie za bardzo. Dlaczego?
Hope you don't mind if
No, często jest tak, że jeżeli mamy możliwość rozszczepienia się od świata realnego i chodzenie w świecie duchowym, no to ekran jest dzielony na pół, czy też pionowa kreska, czy też pozioma. Taki robi się split screen trochę, jakbyśmy grali na dwóch graczy w dawnych czasach, jeszcze za czasów, nie wiem, pierwszego PSX-a.
Not much here. Although, this could come in handy.
czy PlayStation 2, no to ja generalnie dostaję przy tych sekwencjach oczopląsu, bo nie wiem, na co mam patrzeć tak naprawdę, czy na świat rzeczywisty, czy realny, bo tu jednocześnie są te same pomieszczenia odwzorowane, <clears throat> postać jest i w tym świecie, i w tym jednocześnie i rusza nam się, po prostu dwa ekrany nam się zaczynają ruszać, co jest niefajne.
Ow! Shit!
Fakt, że można przejść między czasami jednym światem całkowicie do drugiego, lecz nie można tam zbyt długo pozostawać, ponieważ wyczerpuje to naszą bohaterkę, <clears throat> dlatego musimy wrócić do świata realnego. W świecie tym duchowym zbieramy energię, która potrafi tam, nie wiem, na przykład jakąś skrzynkę z bezpiecznikami załadować, uruchomić. W świecie realnym na przykład otwiera nam to drzwi, czy windę nam uruchamia. Na tej zasadzie jest pomyślana cała ta mechanika. W świecie tym duchowym poznajemy większość, można powiedzieć, tych pośmiertnych tutaj meandrów, co jest sensowne i logiczne. Natomiast lepszym pomysłem wydawałoby mi się, nie wiem, czy kojarzycie grę już strasznie leciwą, ale na pierwszego playa była gra, która nazywa się Legacy of Kain Soul Reaver. I ona podobnie umożliwiała nam płynne przechodzenie między światami, tylko tam cały ekran to był nasz świat, wszystko się automatycznie zmieniało i byliśmy na full screenie, nie dzieliło się nic na żadne split screeny, które powodowały, że dostajemy oczopląsu i padaczki.
Hello? Anybody in there?
Natomiast w The Medium jest to tak pomyślane i to trochę kuleje i trochę jest według mnie do dupy.
Locked. Obviously. There's gotta be another way.
Nie podoba mi się ten aspekt, natomiast sam pomysł jest fajny, bo fabuła jest ciekawa, bardzo wciągająca. Tu jest w tej grze dużo polskich akcentów, które no my jako Polacy <laughs> będziemy to oczywiście kojarzyć, wystroje wnętrz, takie te stare.
Not a whole lot of people knew about Niwa. It used to be a government-owned vacation resort. Until one day it just stopped.
Jak zaczynamy grę, to oczywiście pierwsze, co widzimy, to na ulicach są polonezy Borewicze, lanosy.
And so an urban legend was born.
No klimat taki polski pełną gębą, tu widać, że to nasi chłopcy robili.
The Niwa Massacre.
Fajnie.
The details were always fuzzy.
My to rozumiemy, nie wiem, jak tam reszta świata się do tego będzie odnosiła, raczej nie skumają, o co chodzi, ale my te smaczki znamy, przynajmniej gracze, którzy już mają no, trochę lat.
Crazed workers, ancient curses. You know, the usual.
Ale odbiegamy od tematu. Drugą rzeczą, która kuleje w The Medium, jest na pewno sterowanie. Ono jest zrobione takie na modłę trochę rezydentową. Tak, kojarzy mi się z Residentem, z tym takim topornym rezydentowym sterowaniem, które niekoniecznie było pożądane przez graczy. Natomiast to jest oczywiście ulepszone, bo wychylenie gałki kieruje naszą postać w danym kierunku. Nie musimy jeszcze przytrzymywać danego klawisza jakiegoś akcji, żeby iść. Natomiast trochę w pomieszczeniach, gdzie tak naprawdę my nie mamy możliwości sterowania kamerą, bo kąty kamery są ustawione, kamera jest dynamiczna, płynna, nie jest statyczna oczywiście jak w pierwszym Rezydencie.
Huh. What's this old thing here?
Aż tak to nie, no bo no nie oszukujmy się, no mamy 2021 i piątą, <laughs> chciałem powiedzieć odsłonę, no piątą odsłonę konsoli Sony, no tak, PlayStation 5, więc to musi jakiś poziom trzymać.
Oh, what a mess. People can be such bastards sometimes. No wonder history keeps biting us in the ass.
Trochę też praca kamery czasami szarpie, dziwnie tak no tak poszarpuje, dziwnie trochę zrywa. Nie wiem, czy to jest spowodowane. Ogólnie gra jest płynna i wygląda bardzo dobrze.
Same wystroje tutaj, czy efekty świetlne, jakieś refleksy wyglądają spoko na wodzie na przykład, to wszystko trzyma poziom. Natomiast ta kamera czasami mam wrażenie, że tak, ona nie tyle spowalnia, co tak jakby jakieś takie padaczki dostawała, trochę tak szarpie. Podobnie jest na przykład z kursorem akcji, gdzie przechodzimy w tryb pierwszoosobowy, to jest ten tryb taki powiedzmy, no nie wiem, detektywistyczny czy szukania, gdzie możemy też sobie odpalić naszą zdolność pod L1 takiego widzenia szerszego. Wtedy kursor zaczyna się dziwnie zachowywać, dostaje jakiś takiego pierdolca, zaczyna świrować, wariować i tak się telepie. Nie wiem, z początku myślałem, że mi się coś z padem popieprzyło, że mi się ten dryfujący trik, ten analog zrobił, ale to nie jest to. Ja mam nowego pada, więc no nie ma takiej możliwości. Zresztą każda gra mi działa dobrze, a w The Medium dostaję celowniczek świra, więc mam nadzieję, że to jest do poprawienia w najbliższych aktualizacjach. No to tyle z minusów, a plusy. Na pewno fabuła jest bardzo fajna i wciągająca. Naprawdę nieźle jest to pomyślane i skrojone.
Huh.
Fajne są bardzo miejscówki.
Hello.
Jak wspomniałem, te smaczki polskie tutaj są i są fajne. Mi się podobają bardzo. Zwłaszcza wchodzimy do tego ośrodka komunistycznego, takiego Niwa na początku gry, to jest w ogóle wow. Jak widzimy ten wnętrza, to od razu się to kojarzy, nie wiem, z tym z Czarnobylem, reaktorem strachu. Jak pamiętacie taki film, to tam wystroje były podobne w tamtych czasach. Także kochani, tak się prezentuje The Medium. Gra ogólnie nie jest wolna od błędów. To, o czym wspomniałem, jest jak najbardziej chyba na minus do zaliczenia. Nie wiem, jak jest wasze zdanie na ten temat. Polski Silent Hill. Tu jest udźwiękowienie oczywiście bardzo dobre i muzyka tutaj trzyma oraz odgłosy w napięciu. Tu czuć tą próbę gdzieś za wszelką cenę wplecenia tego klimatu Silent Hill. My dobrze wiemy, że projekt PT umarł niestety i już nigdy nie wróci do żywych, więc chociaż The Medium może jakoś podratuje sprawę. Są momenty, gdzie można się w tej grze przestraszyć. Faktycznie tu pomieszczenia, klimat budują trochę takie napięcie. Nie jest to straszne, jakiś taki poschizowany jak Silent Hill były, gdzie naprawdę ten psychodeliczny klimat był. Tu aż tak nie jest, natomiast są momenty, gdzie idzie się wystraszyć, no są. Nie ma tego jakoś specjalnie dużo, ale są. Ale ogólnie trzyma gra fabularnie poziom, także tyle z mojej strony. Dzięki, chciałem wam o tym opowiedzieć, bo przegrałem północy, można powiedzieć, z The Medium.
What is...
Wow. Jest naprawdę spoko. Myślę, że jak w aktualizacji poprawią tutaj twórcy te błędy, o których wspomniałem, to będzie luks.
Okay. Not getting through here.
A tak poza tym można brać, kupować. Gra kosztuje 160 zł, nowa w folice, także no nie jest to jakiś tam wydatek nie wiadomo jaki. Można sobie pozwolić. Dzięki za uwagę. Czekam na wasze komentarze. A co wy sądzicie o naszej polskiej, rodzimej gierce? Kurde, tak polskiej, że aż się bardziej nie da. Nie, no dobra, nie przesadzam. Dobra, już kończę.
Holy shit.
Dzięki. Do usłyszenia.